Kosmogonia słowiańska wyjaśnia znaczenie postrzyżyn. Trójca Boża rozpada się w trzy siódemki i stanowi kosmogoniczną liczbę 21. Jako świat wszystek, taki człowiek wydobywa się z odmętu. Kosmogoniczność odpowiada nieletniości. Obie są 7 razy 3 równa się 21. Dlatego przez pierwsze lat 7 zostaje dziecko pod białymi bogami, czyli w rodzicielskiej opiece. Przy końcu tego okresu, to jest w 7 roku, odbiera postrzyżyny. Jest to religijne namaszczenie do szczęśliwej walki, w rychło nastąpić mającej z bogami czarnymi. Drugie lat 7 to przykry czas, w którym budzą się w dziecku krewkości i namiętności złe.